I mamy to! Wspólnie dotarliśmy do bram Asgardu. Oficjalnie pierwszy konkurs na moim kanale został zakończony. Wysłaliście ponad trzydzieści ultra pomysłowych prac. Co jak co, ale miejsce w Walhali wam się należy jak psu miska. I naprawdę aż trudno się pogodzić, że tylko jedna praca zostanie oficjalnym wizerunkiem Diva w świecie wikingów, bo tak, tego dotyczył konkurs, a dokładniej był to konkurs na zaprojektowanie stroju wikinga dla Diva. Był to konkurs na design, nie na umiejętności plastyczne. Zasady konkursu możecie przeczytać w opisie filmu. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd tych prac, zresztą tutaj widzicie koło mnie dostojny piedestał, na którym będą się prezentować nasze zgłoszenia, także słuchajcie, zaraz wszystko zobaczycie. Ale w czyjej kreacji Div zaszczyci Odyna? O tym przekonamy się następnym razem, a dzisiaj pozwólcie, że oprowadzę Was po zbrojowni, jaką tutaj urządziliście. By the way, zapisujcie w komentarzach, która praca podobała Wam się najbardziej. To w skromny sposób uhonorujemy nagrodę publiczności. Pierwsza nadesłana praca to praca od Nie wiem J N. Autor wzorował swoją pracę na zbrojach, które możemy zobaczyć w Skellig, Skellig, Skellig z Wiedźmina trzy i na Skinwalkerach. A właśnie, ważne info. Swojej opinii nie będę wyrażać, żeby po pierwsze nie wpływać na waszą opinię, po drugie nie chcę wam podpowiadać, kto może zwyciężyć, bo sama na ten moment jeszcze nie wiem, bo punkty jury jeszcze nie są podliczone, tak w gwoli ścisłości. Więc jakbym brzmiała robotycznie, to przepraszam, aczkolwiek z całego serca mogę wam tutaj przyznać, że do każdej pracy po kolei wzdychałam, bo pomysły macie obłędne. Wracając do pracy Nie wiem, mogę jeszcze dodać to, że praca została nadesłana w dniu ogłoszenia konkursu i jest figurką zrobioną z bodajże plasteliny. I do tego Div ma tutaj nowe warianty kolorystyczne. Kolejną pracę nadesłała mi Daria poprzez maila, dlatego na Discordzie jest wrzucona przeze mnie. Mamy tutaj Diva w tunice z charakterystycznymi kolorami i w opasce z rogami, które mocno kojarzą się z wikingami. Tą pracę nadesłała Nutka, również mailem. Div ma tutaj dłuższe włosy i jest przyodziany w beżowe futerko, a w wersji kociej ma hełm z rogami. Czwarta praca, jaka zawitała u bram Asgardu, to praca wykonana przez Mati Ryb. Div ma tutaj intensywne kolory, ale utrzymującą charakterystyczną dla niego kolorystykę. W obu wersjach ma hełm z rogami oraz symbolem Valknut. Do tego nosi wisiorek z nordycką runą. Pojawiła się też propozycja uzbrojenia. Tą pracę wysłał Pixkuba. Div jest tutaj w znacznie mroczniejszym wydaniu. Z tyłu ma dredzika zrobionego z włosów i charakterystycznych dla Diva piórek, do tego ma runiczny makijaż. W wersji kociej są zachowane te same elementy.
Robert wysłał nam zbiorowy koncept art z dużą ilością komentarzy, które przybliżają nam tok myślowy autora i możemy przyjrzeć się postaci z każdej strony. Mamy również projekt tarczy z runami i wizerunkiem kota. Tak się prezentuje praca od Chanai. Mamy tutaj Diva w eleganckich szatach i propozycję amuletu węża oraz Diva w wersji kociej na tle mapy Polski. Kitku wysłała taką propozycję Diva w ziemistych, pastelowych odcieniach i puchatym futerkiem, co by Div nam nie zamarzł na dalekiej Skandynawii. Tutaj Div ma również hełm i uszy ułożone w kształt rogów. Też mamy propozycję uzbrojenia. Sebastian wysłał swoją pracę drogą mailową. Div tutaj ma swój klasyczny strój udekorowany dodatkami kojarzącymi się z klimatem nordyckim. Tutaj mamy kolejną figurkę przedstawiającą Diva w roli nordyckiego łucznika. Ma zachowane swoje elementy charakterystyczne, kolory i piórka i ubrany jest w tunikę i włosy ma związane w warkocze. Ta praca jest od Mira Vilasan. A tę pracę wysłał Lucky. Mamy tutaj Diva w hełmie z toporem i przepaską, która w innym wariancie kolorystycznym pojawiła się w kociej wersji. Tutaj jest praca od Norberta. Div ponownie ma zachowane swoje warianty kolorystyczne. Na głowie ma hełm wikinga. W wersji kociej w oczy rzucają się naramienniki i ogonek w kształcie toporu. Dodatkowo mamy projekt tarczy z emotkami koniczyny, słońca i śnieżynki, które nawiązują do nordyckich run. D Daga znaczące światło, I Isa, czyli lód, i V W Wunio, czyli szczęście. Dodatkowo runy układają się w napis Div. Praca od Carnivoro. Tutaj mamy Diva w znacznie ciemniejszych ubraniach, tunice i bardziej dzikim, rozczochranym wariancie. Tę pracę nadesłała nam Akari. Div ma ziemiste barwy wspierane charakterystycznymi kolorami Diva. Do tego Div ma tutaj gorset. W kocim wariancie ma białe futerko na szyi oraz ubrane łapki. Kiro Cute Cat wysłała nam taką pracę. Tutaj Div jest ubrany bardziej współcześnie, w bojówki i kurtkę z futerkiem, jakby szedł na współczesną nordycką przygodę. Na głowie ma metalową opaskę. Na ramieniu nosi fioletową, połataną torbę, którą możemy zobaczyć też w wariancie kota. Kolejną pracę wysłała nam Liliana. Ubrania tutaj są znowu bardziej współczesne, wzorowane na, niż historyczne. Div jest postacią podróżującą w czasie, więc wszystko się zgadza. Tutaj mamy ubrany fioletowy golf i pomarańczową spódnicę. W wersji kociej ma fioletowy kubraczek i owinięte łapki.
Tą pracę wysłała Paletka. Tutaj ponownie mamy bardziej nowoczesną propozycję w stylu wikinga. Div ma pasiaste ozdoby na rękach i nogach oraz hełm z rogami. Taki sam hełm pojawia się w kociej wersji. Tą pracę mamy od Xeoxio. Div tutaj nie jest kotem, a smokiem. Na jego skórze pojawiają się motywy łusek, na głowie ma opaskę z rogami i jego kolorystyka jest tutaj zmieniona i dostosowana pod nowy typ zwierzęcia. Dodatkowo jego oczy są tutaj typowo jaszczurze. Tę pracę wysłała Papryczka. Ubiór wikinga jest tutaj również bardziej fantasy czy kostiumowy i na głowie zarówno w wersji kociej, jak i wikinga widnieje hełm. Tutaj mamy pracę od Tori. Jest to też bardziej fantasy współczesna propozycja. We włosach Diva możemy znaleźć warkoczyk, który pojawia się również w kociej wersji. To, co jeszcze łączy oba projekty, to naramiennik z nordycką runą. Charakterystyczne są tutaj różne pasy i metalowe zbrojenia. Autorem tej pracy jest Andy. Mamy tutaj bardziej stylizowany typ konceptu. Div siedzi sobie w towarzystwie swojego kociego wariantu. Ubrany jest w brązową tunikę z futerkiem ozdobioną akcentami z charakterystycznymi divowymi kolorami. Na nogach ma pasiaste skarpetki. W wersji kociej ma pasek oraz białe futerko. Tę pracę wysłał Litek. Div jest tutaj ubrany w brązy i beże. Na głowie ma hełm, ale nie z rogami, a z kocimi uszkami. W wersji kociej mamy płachtę z kilofem. W oczy rzucają się też rany wojenne w postaci naderwanego uszka czy protezy łapy. Tutaj mamy pracę od Jonaki. Div ma na sobie puchaty komplet składający się z grubej kurtki i shortów. Jest tutaj stylizowany na szamana. Na głowie ma rogi jakiegoś zwierzęcia kopytnego, podejrzewam jelonka czy inną sarnę. W ręce ma szamański kostur z czaszką. W wersji kociej ma zachowane różki i skórzany pasek. Tę pracę nadesłała Klara. Div jest tutaj ubrany w klasyczną skandynawską sukienkę, tak zwaną apron dress. W tej wersji Div ma zachowane swoje kolory. Sukienka oddaje naturalny nordycki klimat. W wersji kociej ma hełm zdobiony kamieniami w kolorach Diva, a na szyi ma wisiorek w kształcie toporu. Za tą pracę odpowiada Brodaty Jack. Mamy tutaj kolejną propozycję Diva szamanki. Div nosi tutaj długą, ziemistą szatę. Na kapturze ma rogi z kolorowymi kręgami, a na szyi zębaty łańcuch. W ręce trzyma magiczny kostur i w kociej wersji jest ubrany w analogiczny kubraczek. Autorką tej pracy jest Łycha. To, co od razu się rzuca w oczy, to to, że Div jest białym kotem. W tej pracy wygląda jak niebiańska walkiria, zdobiona nordyckimi runami, które dodatkowo się mienią. Stopy, rogi i jedna ręka Diva jest lodowa. Tą pracę wysłał Koniec Psot. Mamy tutaj Diva jako klasycznego popkulturowego wikinga w wojennym szale z długą brodą. W wersji kociej jest również bardziej rozbudowany fizycznie niż normalnie.
Tutaj mamy nie tylko projekt Diva, ale i mnie w bonusie. Tutaj również motyw nordycki przeplata się współczesnym wariantem. Div nosi granatową kurtkę w norweskie wzory, wykończoną futerkiem i piórkami. W wersji kociej Div ma na boku pierzaste, mityczne znaczki. Autorką tej pracy jest Turtuś. Jonika Gaming zaproponowała taki wygląd Diva. Fioletowa tunika, rogaty hełm, czarna futrzana peleryna, kozaczki i porządny miecz. W wersji kociej mamy rogaty hełm. A to jest propozycja od Kejzerka. Div jest tutaj ubrany w tunikę, a na głowie ma rogaty hełm. To, to co rzuca się w oczy, to kwiat dali na szyi, który jest widoczny również na kociej wersji. Kwiat najprawdopodobniej nawiązuje do serii Echo Dali, gdzie podbijam wersję Minecrafta aż od alfy, niczym Wiking Nowe Lądy. Na tym samym kwiecie jest wzorowany design mojego awatara. W wersji kociej Div ma również hełm, tylko że z dziurami na uszy. Tą pracę nadesłała Nata. Mamy tutaj Diva w postaci wysokiego nordyckiego mężczyzny. Ubrany jest w bordową tunikę zdobioną pomarańczowymi i fioletowymi wzorami, przeplatanymi złotem. Definitywnie jest tutaj w roli szlachcica, bo ma na sobie liczną biżuterię, taką jak pierścień, bransoletka i zdobienia ogona. Za to włosy zdobi warkoczyk, który jest również w wersji kociej. Mamy też propozycję makijażu i chibi w bonusie. To jest praca od Pushin Frog. Mamy tutaj wersję kocią. Div ma na głowie rogaty hełm i opatulony jest peleryną, a za nim widzimy wbity w ziemię topór. I mamy też pana Ostatnia Chwila, czyli Piotr Greedy ze swoją pracą wysłaną w ostatniej sekundzie wysyłania prac. Tutaj Div jest przedstawiony jako Jothun. I ostatnia praca na dzisiaj. Jednak ta nie jest brana pod uwagę do konkursu, bo jest ona autorstwa mojego moderatora Michała, który jest w jury. Ale tak bardzo rwał się do pracy i nie umiał poskromić swojej szalonej kreatywności, że postanowił podzielić się tym, co mu siedzi w głowie, niezależnie od tego, czy praca zostanie zaliczona, czy nie. Moim zdaniem to już można nazwać szaleństwem. Jako że Div to postać zmiennokształtna, to Michał zaprojektował wariant damski i męski. Różne opcje broni i różne mimiki twarzy też tutaj znajdziemy. I teraz wasze zadanie. Piszcie w komentarzach, która praca spodobała Wam się najbardziej i wyodrębnimy nagrodę publiczności. Co do konkursu, to ogłoszenie Wikingów jest planowane na dziesiątego sierpnia po obradzie jury, które będzie jakoś między czwartym a dziewiątym sierpnia. Uwaga, teraz ważne. Będziemy kontaktować się z pięcioma osobami, które zakwalifikowały się dalej. Tak, z pięcioma, bo będzie pierwsze, drugie, trzecie miejsce, wyróżnienie i nagroda publiczności. Zwycięzca zostaje autorem nowego wizerunku Diva oraz razem z drugim i trzecim miejscem zawitają na podium na moim świecie na Minecraft Bedrock. Wyróżnienie i nagroda publiczności zostaną uhonorowane nieco skromniej w postaci mniejszej, bardziej symbolicznej budowli, może jakiś mini build hackowy posąg, może jakaś figurka wikinga, albo armor standy w kolorach skina. I właśnie dlatego z całą piątką będziemy się kontaktować, żeby dostać od Was skiny. Podczas ogłaszania wyników będziecie widzieć budowę tych pomników. Także między czwartym a dziewiątym sierpnia sprawdzajcie Wasze poczty i Discordy. Natomiast jeżeli w tym czasie nie dacie rady odpowiedzieć, to roboczo będzie wrzucony projekt Diva waszego autorstwa i z czasem, jak w końcu uda nam się z Wami złapać kontakt, to wtedy będziemy poprawiać tego... To wtedy będziemy poprawiać pomnik na skina. Także spokojnie tutaj wszystko mamy pod kontrolą, wszystko mamy przewidziane. Będzie cacy. Będziemy się też z Wami kontaktować w taki sposób, w jaki wpłynęła praca. Czyli jak ktoś Discordem, to odezwiemy się Discordem, jak ktoś mailem, to odezwiemy się mailem. Co do tego, kiedy będziemy wysyłać prośbę o skina, to dam Wam znać na karcie społeczność, żebyście nie siedzieli też dzień w dzień nad tymi skrzynkami odbiorczymi i w D M-ach. I jeszcze raz Wam przypominam, piszcie, kto Wam się najbardziej podobał, komentarze są Wasze. Jeżeli będę miała chwilkę, to prawdopodobnie zrobię Wam też ankietę, żeby ta Wasza ocena była bardziej klarowna. I co? Ja się z Wami żegnam. Jeżeli film Wam się spodobał i chcecie więcej konkursów, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. Obczajcie moje socjale, do których link macie w opisie. To tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko i papatki!